Australijczycy są, słuchajcie, bardzo ciekawi tego, skąd jesteście. Jak tylko usłyszą wasz akcent, to najprawdopodobniej od razu zapytają się, skąd pochodzicie, bo są ciekawi. Natomiast potem dalej w las już nie idą. Jedyne, co Was jeszcze mogą zapytać, oprócz tego, skąd pochodzicie, to jak tutaj się znaleźliście w Australii, co tu robicie, po co tu przyjechaliście. I na tym zazwyczaj się kończy. Już tam pal licho z obcymi, bo wiadomo, co ich reszta obchodzi. Natomiast zauważyłam, że jak już potem znajomość idzie na wyższy stopień, to nie ma jakiegoś zainteresowania naszym krajem, Polską, polskością. Nie ma jakichś pytań odnośnie tego, na przykład, o teraz są święta, a jak wy w Polsce spędzacie święta? Jakie są tradycje w Polsce albo cokolwiek odnośnie naszego kraju. Z mojego 13-letniego doświadczenia i mnóstwa ludzi pytających się mnie o to, skąd jestem, wynika, że właśnie, no powiem Wam szczerze, że sama już więcej się naopowiadałam o swoim kraju i o tym, jakie u nas są tradycje, co robimy i tak dalej, niż dostałam pytań. To jest przynajmniej moje doświadczenie.